Cześć, z tej strony Staszek.
I Amelia.
Podsumowujemy Nową Ziemię od wydawnictwa Muduko.
Muduko.
Co sądzimy o tej małej łamigłóweczce? Przede wszystkim jest to gra naprawdę krótka. Na pudełku mamy napisane, że trzydzieści minut i faktycznie jak się człowiek zepnie i nie za bardzo kmini, to trzydzieści minut to jest naprawdę maks, jaki można wyciągnąć.
No to spokojnie, spokojnie można zrobić szybciej. Ale przede wszystkim ta gra to jest właśnie to, co powiedziałeś. To jest taki logiczny maluszek.
Układaneczka, układanka logiczna, tak?
Układanka.
Układamy sobie, terraformujemy sobie planszę, układając tak sąsiedztwa tych klocuszków, żeby wygenerować jak najwięcej punktów z pól, które się tutaj wygenerują, które się poukładają. Bardzo fajne kartoniki, są mega twarde, są mega spoko, takie naprawdę sztywne. Bardzo mi się podoba natomiast przede wszystkim jakość tych kart, tak? One są grube, one są takie fajne, sztywne. Naprawdę powiem szczerze, że wykonanie kart to jest... Ja bym tego nigdy nawet nie koszulkował. One są tak fajne w dotyku.
Ale po Muduko akurat bym się spodziewała porządnych kart.
Tak, tak, naprawdę chwalimy sobie bardzo mocno jakość wykonania kart. To jest, to jest duży plus.
Klepsydra do niektórych wariantów, jak nie pokazywaliśmy Wam tej opcji.
Klepsydra jest do wariantu rywalizacyjnego. Ta gra jest stworzona przede wszystkim pod kooperację, żebyśmy wspólnie wszyscy gracze kombinowali, jak te, jak te kafelki obracać, odwracać i przesuwać, żeby zaliczać cele. Tak? Cele są różnorodne, dodatkowe cele jeszcze są tutaj w wyprasce dla większej liczby graczy. To są chyba karty misji? Nie, to są misje. Cele są zawsze takie same.
To są misje.
Natomiast y, dla czterech i więcej, czterech plus, no to wiadomo, to są już karty, które dorzuca się do całego stosu kart misji, kiedy gramy w większą liczbę graczy. E, Od strony wizualnej bardzo przyciąga uwagę. To przede wszystkim nam przyciągnęło uwagę, oko, przyciągnęło mi oko, jak to się mówi, wpadło w oko.
Mhm.
Poprzez grafikę, poprzez grafikę tych kart naprawdę fajnie to jest wizualnie pokazane. Te cztery strefy faktycznie one się mocno odcinają kolorystycznie, nie ma problemu z rozróżnieniem. Jak ktoś, jak ktoś nawet ma problemy z rozróżnieniem kolorów, to widzi przede wszystkim, że tu jest pingwin, tu jest mewa, tu jest kaktus, a tu jest owieczka, tak?
Na kartach też jest to fajnie opisane.
Więc też łatwo poznać. A instrukcja bardzo szybka, bardzo krótka, bardzo mała, konkretna.
Ale jak oglądaliście naszą rozgrywkę, to wiecie, że tu nie ma za bardzo o czym pisać.
Tak.
No krótko i na temat jest.
Ale trzeba przyznać, że mieliśmy pewne wątpliwości do niektórych elementów, na przykład tutaj w żadnym miejscu, co mnie mocno, mocno zaciekawiło, w żadnym miejscu gra jakby nie wprowadza i nie opisuje, jaki jest główny cel, w sensie gracze, co oni wspólnie mogą ze sobą robić, czyli czy mogą rozmawiać.
Czy my możemy sobie obgadywać?
Jeżeli nie mogą, a napisane jest w instrukcji, że karty, które trzymamy w ręku, są niejawne, to znaczy, że co? Nie wolno mi o nich rozmawiać? Jeśli wolno nam rozmawiać, bo nigdzie gra nie zabrania rozmawiania, w końcu jest to kooperacja, no to w takim wypadku mogę powiedzieć, że na przykład zbieram zielony, ale nie wyjaśnia mi dokładnie, na czym polega ta, ten zakaz i czego nie można, a, czego, a co można, tak?
Tak, roboczo, roboczo wypracowaliśmy sobie coś takiego, że rozmawiamy o tym, że jak, kiedy, jak realizujemy te cele główne, te wspólne, a jeśli chodzi o nasze karty na ręce, to po prostu, e, wiesz, nie ruszaj mi zielonych, co?
Tego mi brakowało.
I to w sumie tyle.
Tak. Nie ruszaj zielonych, bo akurat te trzy kafelki pozwolą mi zaliczyć mój cel, mój cel, żeby nam było łatwiej w następnej rundzie.
Ale nie tak szczegółowo, wiecie, nie, że ja mam piątkę zieloną, nie ruszaj mi tego.
Tak. Z początku myślałem, że gra jest troszeczkę mechanicznie podobna w tej kooperacji do pandemii, bo tam też sobie jesteśmy w stanie zaplanować, że mój ruch czasami jest, jak mam jeszcze jedną akcję do zrobienia, to na przykład robię ją po to, żeby na przykład tobie ułatwić następny ruch, tak? Jakiemuś innemu graczowi. Tak samo w pandemii robimy, też, tam też przesuwamy jakoś te pionki nasze tak, żeby jak najwięcej pozaliczać, a jednocześnie też ułatwiać innym graczom podróżowanie.
Ale okazało się, że to jest przekombinowywanie i walka z grą tak naprawdę.
Tak.
Tu się w miarę na bieżąco wszystko realizuje.
Podoba mi się w tej grze, że zarówno gracze, którzy są tacy, powiedzmy, bardziej casualowi, czyli tacy, którzy lubią po prostu układanki, ale nie za bardzo siedzą w planszówkach, że mogą sobie tutaj pomóżdżyć, ale, e, przepraszam, właśnie ci casualowi to mogą sobie po prostu poukładać i nie muszą się spinać.
I albo wyjdzie, albo nie wyjdzie.
Tak, bo myśmy tutaj pokazali po prostu rozgrywkę, jak to zrobić najoptymalniej za czterema akcjami, tak? Cztery, cztery tury i, i koniec gry, czyli najlepszy, najwięcej punktów.
Ale to nie jest tak, że nam za każdym razem tak wychodziło. Nie, nie, broń Boże.
Szczególnie, no nie no, pierwszy raz wyszło nam, szczególnie, że myśmy sobie grali głównie na katastrofie, jak graliśmy. Było ciekawiej, bo każda z katastrof, które sobie dokładacie, z, zaczynacie od jednej katastrofy, potem dokładacie każdą po jedną kartę za każdy cel zrealizowany, zawsze coś zmieni. Albo na przykład zwiększy koszt kart, albo liczba ruchów już jest cztery, a nie pięć do końca gry, albo limit na kart na ręce wynosi trzy, więc już odrzucamy dwie karty i możemy e, po jednej karcie odrzucamy i mamy tylko z trzech wybór, a nie z czterech.
Tak.
Więc to wszystko są takie rzeczy, które trochę utrudniają grę i moim zdaniem zdecydowanie bardziej ją tak, urozmaicają na plus, tak.
Bardzo na plus wychodzą. Urozmaicają. Tak. No dobra, a tak e, ogólne wrażenia, jeśli chodzi o tę grę.
Bardzo, pro-, znaczy to jest taka, znaczy yy, zobacz, że u nas na kanale to jest jedna z pierwszych, tak, jedna, mamy o wiele mniej, tak, szybciutkich gier, a to jest naprawdę gra szybka, filerek, albo takie właśnie coś na rozpoczęcie dłuższego posiedzenia, tak?
Niewiele mamy takich właśnie gier. Ja mam wrażenie, że ta gra jest typowym dodatkiem do spotkania z planszówkami. To znaczy pomijając przy, przypadki, <laughs> przy, pomijając przypadki, kiedy ktoś po prostu dokładnie takie gry, małe, logiczne układanki kocha i może grać godzinami, to dla większości z nas to będzie tak, że a dobra, jesteśmy już we trójkę, czwarty jedzie, będzie za pół godziny, to chodź sobie dwa razy rozłożymy te kafelki, złożymy, no mózg trochę rozruszamy.
Przed terraformacją Marsa można <laughs> rozstawić od razu.
Albo na zakończenie, kiedy już na nic innego dużego nie ma siły ani czasu, no dobra, to sobie poprzekładamy, tak? Cały czas mózg pracuje.
Jedyne, co mi się naprawdę tutaj nie spodobało, ale to jest jakby prawdopodobnie subiektywna opinia, ale no dzielimy się nią. Nie podobało mi się, ale chyba mogę powiedzieć nam się, tryb rywalizacyjny, ponieważ tryb rywalizacyjny w tej grze oznacza E, Boże, licytację, bo bidowanie chciałem powiedzieć, licytację, czyli my patrzymy na układ tych szesnastu rozłożonych kafelków i każdy z nas licytuje, w ilu ruchach jest w stanie zrealizować kartę, która teraz tam wyszła.
Nam, tak. Licytację.
I potem bach, stawiamy, stawiamy klepsydrę i każdy z nas licytuje i jeszcze raz się skupia na tej, na tej planszy i mówi, dobra, to ja w takim jestem, ty powiedziałeś, że w czterech ruchach, ja jestem w stanie w trzech ruchach. I ten ktoś potem musi przebić, a dobra, to w dwóch ruchach.
To jest trochę na zasadzie udowodnię ci, że jesteś w błędzie.
Aż do czasu, tak, aż do czasu, kiedy po prostu nam się czas skończy.
Tak, przyznaję, że, przyznaję, że już na etapie czytania w instrukcji, jak ten tryb wygląda, stwierdziliśmy, że nie, to, to, za to to dziękujemy, ale ten kooperacyjny okazał się naprawdę no, przyjemny i chyba potrzebowaliśmy takiej małej giereczki, do której nie trzeba siadać dziesięć razy na trzy godziny za każdym razem, tylko żeby po prostu rozłożyć, poprzekładać i cieszyć się tym, że coś porobiliśmy.
Strasznie naciągane według mnie. Nie. Troszkę, tak. No jak na moje gusto oczywiście jest to gra zbyt prosta, w sensie zbyt taka, e, tak, logiczna.
Nie, no wiadomo, to jest prosta gierka, logiczna układanka.
Więc y, jak najbardziej można usiąść właśnie na początek, czy tak, żeby po prostu sobie coś poukładać. Ona oczywiście też działa solo, no bo w sumie tak samo można grać solo, tak to jest od jednego do czterech graczy. Łatwiutka i prościutka i przyjemna. No tutaj
I w sumie przy tej okazji takie pytanie trochę do was, co wy na to, tak? Bo my mieliśmy taki pomysł, żeby gdzieś pomiędzy większymi pozycjami wrzucać wam właśnie takie mniejsze gierki, które dla nas są łatwiejsze i szybsze w zrobieniu. Mamy przyjemność takiego krótkiego grania, ale pytanie, co wy na to?
na pewno mogę stwierdzić właśnie, że ta gra, znaczy jakbyśmy pokazywali mniejsze gierki, no to tak samo jak z dużymi, po prostu e, będziemy pokazywać wam te gry, jak zawsze, które według nas pasują i działają przede wszystkim na dwie osoby. Jak najbardziej Nowa Ziemia fajnie śmiga na dwie osoby.
Ale to nie jest gra Klękajcie Narody.
Działa.
Nikt tu raczej w jakiś ogromny zachwyt nie wpadnie, to po prostu jest fajna, porządna gra i to w sumie tyle.
Tak. Jak ktoś lubi po prostu logiczne układanki, e, wspólnie, żeby sobie pomóżyć, chociaż tak jak mówię, e, jeszcze właśnie a propos kooperacji, bo zawsze przy kooperacjach powstaje pytanie, czy jest tutaj, czy, czy ta gra jest wrażliwa na e, gracza lidera, tak? Czyli gracz lider, który już tu wszystko rozpracuje, on już tu widzi, on już po prostu widzi trzy ruchy graczy następnych. Myślę, że tak.
Trochę tak, ale nie, nie, tak, nie jakoś bardzo.
E, tak, bo tu naprawdę ciężko przewidzieć już piąty ruch do przodu czy szósty, bo to się tak wszystko tutaj zmienia, że teoretycznie no nie jesteś w stanie sobie wszystkiego wyobrazić, szczególnie, że jeszcze jest to obracanie kafelków, tak?
Ale właśnie ja uważam, że to jest bardzo dobra gra do grania z młodszymi, czyli z dziećmi, przede wszystkim z dziećmi, żeby ćwiczyć wyobraźnię, ćwiczyć, żeby sobie dzieci wyobrażały, co będzie, jak odwrócimy ten kafelek, czy ten zielony, który chcemy, to on będzie na górze, czy on będzie na dole, czy może on będzie z prawej, czy może on będzie z lewej, a jak przesunę, to jaki to będzie miało układ.
Mhm. Tak.
Pod tym względem, jako taka trochę edukacyjna gra, to jest po prostu rewelacja.
Zgodzę się z tobą.
Dla dorosłych, no wiadomo, no przecież no trudno, żeby nas to tak zachwyciło, tak?
Więc podsumowując, przyjemny filerek, nie oczywiście nie jest pozbawiony wad, nie dla wszystkich będzie to gra. Ktoś musi rzeczywiście z was lubić sobie pomóżdżyć nad takimi układankami, jak trochę pasjans to jest, można powiedzieć, tak? No bo mimo wszystko coś sobie układamy, coś sobie zmieniamy i zaliczamy punkty.
Ale we dwoje, no trzeba to sporo podyskutować, żeby ułożyć te cele główne.
Tak. I ty zauważałaś często rzeczy, których ja nie widziałem, ja widziałem jakieś tam inne rzeczy, których, które ty tam w części, no, na, na, na rozgrywce widzieliśmy, że czasami na, na, co, na coś ty nie wpadniesz, to ja wpadnę, więc rzeczywiście tutaj jakby co dwie głowy to nie jedna, co cztery głowy to nie jedna, jak się gra w maksymalną liczbę graczy, więc wspólnie można sobie pomóżdżyć.
Ale to jeszcze chciałam zwrócić uwagę, że przy czterech graczach myślę, że bardzo, bardzo ciężko będzie zaplanować sobie jakkolwiek ruch, bo przy dwóch osobach, kiedy ty przesuwasz, przesuwasz, ty przesuwasz kafelki, ale ja jestem w stanie na, w miarę na bieżąco kontrolować, czy to, co robisz, to pomoże mi, czy nie pomoże, a przy czterech osobach to nim ta kolejka do mnie wróci, to to już w ogóle będzie zupełnie inna plansza.
No. Sąsiadujące osoby mogą planować ze sobą. Nie no, oczywiście, że tak, dlatego mówię, że tutaj jakby y, przede wszystkim współpracują ze sobą gracze, który, znaczy gracze, które, którzy są obok siebie. Czyli jeżeli ja jestem graczem numer trzy, to ja raczej gadam z graczem numer cztery przede wszystkim. Oczywiście cała reszta też może dorzucić swoje pomysły, ale to z czwartym graczem ustalam, jak mogę mu jeszcze swoimi pięcioma akcjami, które mam, pomóc, żeby mu było łatwiej zrealizować jeden z celi, który ma, z celów, których ma, które ma na ręce na przykład, tak? Ale to jest Nowa Ziemia. Dajcie nam znać, jak wam się ta gra podoba, czy przypada wam do gustu, czy nie, a my być może postaramy się czasami też wypełniać takie luki pomiędzy dużymi grami czymś mniejszym, żeby też jakoś tak tutaj pokazywać różnego rodzaju gry, które oczywiście, tak jak jeszcze raz mówię, działają przede wszystkim na dwie osoby.
A jak Wam się podoba taka wizja wrzucania filmów, no to możecie też podrzucać jakieś takie małe gierki, czy jest coś, co macie na oku, a nie wiecie, nie jesteście przekonani, dawajcie znać.
My byśmy, ja bym powiedział nawet z chęcią, że a propos takich małych gierek pokazałbym, z chęcią bym zagrał w ogóle w tę nową grę, co wyda, wydawnictwo Bard wydało, to o owocach. Jak to się nazywało, pamiętasz?
Point Salad?
Point Salad, o. A przy okazji, tak, przy okazji to polecamy przy okazji, bo dużo się dowiedzieliśmy o dobrych słów, słyszeliśmy o tej grze, więc może na przykład na następny ogień, jak się uda oczywiście tam, nie wiem, kupić, zdobyć, to wam pokażemy Point Salad.
Podobno bardzo dobra. Na razie to nic nie obiecujmy, bo kolejka na najbliższe dwa miesiące jest tak ogromna, że ja się boję o niej myśleć.
Jest. Tak, zgadzam się z tym, ale to wiadomo, nie jest istotne dla tego samego filmu. W każdym razie mamy tam jakieś mniejsze gierki też na oku, które ewentualnie chcielibyśmy wam pokazać. A już nie przedłużając, serdeczne dzięki, na zdrowie koteł, wielka piona, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!
Cześć!
W sumie do zobaczenia nawet.